Witam serdecznie. Dzisiaj parę słów na temat soczewek biurowych. Czy Twoja praca lub hobby wymagają od Ciebie przerzucania wzroku na odległościach bliskich i pośrednich? A kiedy chcesz spojrzeć w swoich okularach do czytania trochę dalej niż na książkę, Twój obraz robi się niewyraźny i tracisz ostrość widzenia? A co jeśli powiem Ci, że mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie? Są nim soczewki do odległości pośrednich, tak zwane soczewki biurowe. Te soczewki znacznie poprawiają nasz komfort pracy. Doceniają je szczególnie osoby pracujące w takich zawodach jak lekarz, pracownik biurowy, zegarmistrz, jubiler, osoby pracujące na kasie fiskalnej i wiele, wiele innych. W zależności od zawodu i odległości, w jakich pracujemy, te soczewki umożliwiają nam dopasowanie odpowiedniej konstrukcji, która spowoduje, że będziemy wyraźnie widzieć na wszelkich odległościach. A teraz przykład. Wyobraźmy sobie osobę pracującą w sklepie jako ekspedientka na kasie. Taka osoba musi widzieć zarówno dobrze produkty, które kasuje, ich cenę, symbol, jak również kasę fiskalną, na której zapisuje te produkty oraz oczywiście klienta, z którym trzeba porozmawiać. I właśnie dlatego soczewki do prac biurowych są idealnym rozwiązaniem dla wielu osób. Po więcej szczegółów zapraszamy do naszych salonów Optyk Gasz. Pamiętajcie również, że możecie się u nas umówić na profesjonalne badanie wzroku. Serdecznie zapraszam.